Laureatami etapu wojewódzkiego dziewiętnastego Ogólnokrajowego Konkursu Bezpieczne Gospodarstwo Rolne w województwie zachodniopomorskim są państwo Sabina i Zenon Libera z miejscowości Roby w powiecie trzebiatowskim.
Dzień dobry Państwu, nazywamy się Zenon i Sabina Libera. Zajmujemy się produkcją roślinną, taką trójpolówką rzepak, buraki, pszenica.
W ciągu trzydziestu lat od momentu przejęcia gospodarstwa od babci rolnika, państwo Libera zwiększyli jego areał z niespełna dwóch do trzystu hektarów. Przestronne siedlisko wyróżnia się dobrze zorganizowanymi ciągami komunikacyjnymi i placami manewrowymi. W obejściu znajdują się zarówno nowe, jak i stare zabudowania, wszystkie w dobrym stanie technicznym. Podobnie rzecz ma się w przypadku maszyn i urządzeń do produkcji rolniczej. O ich stan techniczny dba rolnik. Na co dzień pracę w gospodarstwie wykonują państwo Liberowie, a w czasie zbioru płodów rolnych gospodarzom pomagają dorosłe córki i ich mężowie. W obejściu wydzielono część siedliska na ogród i miejsce wypoczynku. Rolnicy sukcesywnie rozbudowują i modernizują swoje gospodarstwo rolne.
Przykładamy dużą wagę do bezpieczeństwa pracy w gospodarstwie po to, by prowadzić to gospodarstwo przede wszystkim dalej, bo życie i zdrowie jest najważniejsze.